Starsza kobieta w wieku 85 lat oddała swój dom bezdomnemu. To, co tam znalazł, było szokujące. Śnieg delikatnie padał na opustoszałe ulice Warszawy, malując miasto na biało, a gryzący wiatr szeptał w zaułkach. Marek, mężczyzna po 40, miał na sobie zniszczony płaszcz, a jego palce zesztywniały od zimna. Trzymał w nich małą torbę z kilkoma rzeczami, które posiadał. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz spał w ciepłym łóżku, a myśl o znalezieniu schronienia tej nocy wydawała mu się odległym marzeniem. Wtedy poznał Zofię. Kobieta, otoczona śnieżno-białymi włosami, patrzyła na Marka życzliwym wzrokiem. Jej delikatne ciało kontrastowało z siłą jej spokojnego głosu. Chodź ze mną, powiedziała bez wahania. Zamrugał, zaskoczony, zawahał się wobec takiej hojności. Przyzwyczaił się do spojrzeń pełnych pogardy, a nie życzliwości. Mam duży dom, ale jest pusty. Możesz tam zostać, dodał z lekkim uśmiechem. Marek nie wiedział, czy to był podstęp, czy tylko iluzja wywołana zimnem i głodem. Kiedy dotarli do domu, Marek był bez słowa. Był to stary, ale dobrze zachowany budynek z wysokimi oknami i zardzewiałą żelazną bramą, która skrzypiała przy otwieraniu. Zofia wskazała na drzwi i podała mu klucz. Teraz jest twoje, powiedział, jakby była to najnaturalniejsza rzecz na świecie. Zanim zdążył zaprotestować, odwróciła się i zniknęła w ciemnościach ulicy. Marek stał tam, mocno ściskając klucz i próbując zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Niepewnie wszedł do domu, a jego kroki odbijały się echem w pustym holu. Zapach starego drewna mieszał się ze słabą wonią lawendy. Stare meble przykryte były białymi prześcieradłami, niczym duchy śpiące w czasie. Przesunął palcami po ramie zdjęcia i zobaczył wizerunek Zofii obok poważnie wyglądającego mężczyzny. Oboje się uśmiechali. Coś w tym zdjęciu sprawiło, że poczuł dziwny dreszcz. Marek czuł narastający niepokój, rozglądając się po domu. Było coś w tym domu, co wydawało się nie tak. Było tak, jakby ktoś go obserwował. Panowała absolutna cisza, a meble wyglądały tak, jakby ktoś je gdzieś zostawił w pośpiechu, jakby mieszkańcy zniknęli na noc. Skierował się na górę, gdzie znalazł długi, wąski korytarz oświetlony jedynie migoczącym światłem księżyca wpadającym przez odsłonięte zasłony. Gdy otworzył jedne z drzwi, jego serce niemal stanęło. Pokój pozostał nienaruszony, jakby ktoś tam nadal mieszkał. Na pościelonym łóżku leżała starannie złożona niebieska sukienka. Na toaletce szczotka do włosów ze srebrnymi nitkami. Ale to, co naprawdę zaparło mu dech w piersiach, to otwarty pamiętnik leżący na biurku. Drżącymi rękami wziął skórzany notes i przeczytał ostatni wpis. Jeśli ktoś znajdzie ten dom, proszę o wybaczenie tego, co zrobiłem. Zimno zdawało się nasilać wewnątrz domu. Marek poczuł gulę w gardle, niewidzialny ciężar na ramionach. Co Zofia miała na myśli, wypowiadając te słowa?
Dlaczego po prostu oddała mu dom i zniknęła w mroźną noc? Coś w tej sytuacji nie miało sensu. Przewrócił stronę pamiętnika, próbując znaleźć odpowiedzi, ale zanim zdążył czytać dalej, w domu rozległ się jakiś dźwięk. Był to cichy, skrzypiący dźwięk dochodzący z dołu. Marek stał nieruchomo, wstrzymując oddech. Nie byłem sam. Serce Marka waliło w piersi, gdy próbował zlokalizować źródło dźwięku. Skrzypienie zdawało się dochodzić z korytarza poniżej. Był to powolny, rytmiczny dźwięk, jakby ktoś chodził po domu. Mocniej ścisnął pamiętnik i poczuł, jak dreszcz przebiega mu po kręgosłupie. Kto jeszcze mógłby tam być? Czy Zofia wróciłaby? A może było coś, o czym nie wiedział na temat tego miejsca? Przełknął ślinę, podszedł do drzwi sypialni i zajrzał w głąb korytarza. Dom wydawał się jeszcze ciemniejszy, słabe światło rzucało wydłużone cienie na stare ściany. Usłyszałem nowy dźwięk, tym razem bliżej. Marek zawahał się, po czym powoli zszedł po schodach, czując, jak każdy kawałek drewna skrzypi pod jego stopami. Cisza, która zapadła, była jeszcze bardziej przerażająca niż poprzedni hałas. Po wejściu do pokoju zauważył, że jedne z wewnętrznych drzwi były uchylone. Przysiągł, że kiedy wchodził, widział drzwi zamknięte. Ostrożnie otworzył zimne drewno, odsłaniając pomieszczenie, którego wcześniej nie zauważył. Było to małe biuro, z biurkiem pokrytym pożółkłymi papierami i stojącym zegarem, w którym zatrzymał się czas. Na podłodze coś przykuło jego uwagę, zniszczone drewniane pudełko, wyglądające jak stary, zapomniany kufer. Oddech Marka przyspieszył, gdy klęknął przed skrzynią i drżącymi rękami podniósł pokrywę. W środku znajdowały się listy, dziesiątki listów, starannie ułożonych. Podniósł pierwszy z nich i od razu rozpoznał chwiejne pismo, takie samo jak w pamiętniku Zofii. Koperta była zaklejona, ale na odwrocie widniał jeden napis, dla Janusza. Nazwa brzmiała znajomo, ale nie był pewien dlaczego. Szybko przewracając karty, zacząłem dostrzegać pewien wzór. Wszystkie były przeznaczone dla tego samego adresata i datowane na dziesiątki lat. Z ciężkim sercem Marek otworzył jeden z listów i zaczął czytać. Jego dłonie się pociły, gdy jego wzrok przesuwał się po nacechowanych emocjami wersach. Januszu, kochanie, mam nadzieję, że ten list kiedyś do ciebie dotrze. Tak długo czekałam, ale wiem, że los był dla nas okrutny. Marek poczuł dreszcz przebiegający mu po karku. Kim był Janusz? Dlaczego tak wiele listów nigdy nie zostało wysłanych? Z każdym przeczytanym słowem czuł większy ciężar, jakby odkrywał jakiś sekret, który nie powinien ujrzeć światła dziennego. Zofia nie była tylko miłą kobietą, która zaoferowała mu schronienie. Nosiła w sobie coś, co było w jakiś sposób powiązane z tym domem i z nim.
Nagle przez pokój przeszedł silny wiatr, który wprawił w ruch zasłony i strącił kilka papierów z biurka. Marek podskoczył na nogi, a włosy na rękach stanęły mu dęba. Żadne okno nie było otwarte. Zdawało się, że dom szepcze, jakby szeptał sekrety z przeszłości. I wtedy usłyszał słaby, odległy głos, niemalże lament, dochodzący z korytarza. Janusz, wróciłeś? Krew w żyłach Marka zrobiła się zimna. Szybko się odwrócił, ale nikogo tam nie było. Dźwięk zdawał się odbijać od ścian, niczym wołanie z zaświatów. Próbował sobie wmówić, że to tylko wiatr, że to tylko jego wyobraźnia, lecz w głębi duszy coś mu mówiło, że dom nie jest pusty. Coś lub ktoś wciąż tam był. Powietrze w domu stało się ciężkie, niemal nie dało się oddychać. Marek poczuł, jak coś ściska mu klatkę piersiową, jakby jakaś niewidzialna siła naciskała na jego płuca. Głos, który usłyszał, wciąż rozbrzmiewał w jego umyśle. Nie chciał wierzyć, że słyszy, ale coś w nim mówiło mu, że nie jest to tylko wytwór jego wyobraźni. Przełknął strach, wyjął kolejny list ze skrzyni i otworzył go drżącymi rękami. Pożółkły papier ze względu na wiek był kruchy, ale tusz nadal był wyraźny. Januszu, czekałem na ciebie każdej nocy, siedząc na tym fotelu przy kominku, nasłuchując każdego dźwięku drzwi, mając nadzieję, że to ty wrócisz do mnie. Marek poczuł dreszcz. Zajrzał do pokoju i zobaczył, że obok kominka stoi zabytkowy fotel bujany. Nagle lekko zatrzeszczało, jakby ktoś przed chwilą z niego wstał. Wstrzymał oddech, ale zmusił się do zrobienia kroku naprzód. Ciekawość mieszała się z obawą. Kim był Janusz? A dlaczego Zofia, jak się wydawało, czekała na niego całe życie? Kolejny podmuch wiatru uderzył w dom, powodując zatrzaśnięcie się jednych z drzwi. Marek podskoczył, upuszczając karty na podłogę. Wtedy zauważył coś na dnie pnia. Małe, złożone zdjęcie. Ostrożnie podniósł ją i otworzył, czując, jak na sekundę jego serce staje. Na zdjęciu widać młodego mężczyznę ubranego w mundur wojskowy, który nieśmiało się uśmiecha. Nazwisko na odwrocie zmroziło krew w żyłach Marka. Janusz Kowalski, 1943 rok. Przez chwilę czuł, że jego wzrok się rozmazuje. To było nazwisko jego dziadka. Rzeczywistość zaczęła go przytłaczać. Jego dziadek miał na imię Janusz. Ale nigdy nie mówił o swojej przeszłości, nigdy nie wspominał o Zofii. Co to znaczyło? Czując zawroty głowy, Marek odszedł, ale coś na ziemi przykuło jego uwagę. Przy kominku, gdzie fotel wciąż lekko się kołysał, na zadywanie widać było ślady stóp. Małe ślady stóp, podobne do śladów stóp człowieka boso. Wtedy usłyszał to ponownie. Ten sam głos, tym razem bliżej. Januszu, znalazłeś mnie? Marek gwałtownie się obrócił, serce waliło mu w piersiach. I tam, w ciemności korytarza, zobaczyłem sylwetkę.
Zimno wzrosło, a postać zrobiła krok do przodu. Marek wiedział, kim ona jest, jeszcze zanim ją zobaczył. Zofia nigdy nie opuściła tego domu. Marek nie mógł się ruszyć. Jego ciało było sparaliżowane, a umysł nie był w stanie przetworzyć tego, co widział. Postać na korytarzu przez chwilę pozostawała nieruchoma, jakby czegoś od niego oczekiwała. Wtedy w słabym świetle pokoju dostrzegł pomarszczoną twarz, naznaczoną czasem, lecz z oczami, które świeciły z nadprzyrodzoną intensywnością. To była Zofia. Ale jak? Widział ją, jak wychodziła rano, powoli idąc ulicą. Jak ona mogła tam być? Janusz, wróciłeś do mnie? Jej głos brzmiał łagodnie, przepełniony tak głębokimi emocjami, że Marek zadrżał. Chciał przemówić, chciał powiedzieć, że nie jest Januszem, ale słowa po prostu nie chciały wyjść. Jego serce biło tak mocno, że zdawało się, iż jego bicie rozbrzmiewało echem po całym domu. Zofia zrobiła kolejny krok do przodu, a Marek zauważył coś, co zmroziło mu krew w żyłach, nie dotykała ziemi. Ogarnęła go rozpacz. Jego instynkt podpowiadał mu, że powinien uciekać, opuścić ten dom i nigdy nie wracać. Ale coś w nim samym, coś niewytłumaczalnego go powstrzymało. Może to był ból w jej oczach, błagalne spojrzenie kogoś, kto całe życie czekał na odpowiedź. Marek wziął głęboki oddech, zmuszając się do mówienia. Ja nie jestem Januszem. Nazywam się Marek. Przez chwilę zapadła cisza. Twarz Zofii skrzywiła się, na jej twarzy malowało się zmieszanie i smutek. Wydawała się wahać, jakby próbowała zrozumieć, co się dzieje. Następnie spojrzał na rozrzucone na podłodze litery i wyraz jego twarzy się zmienił. Znalazłeś moje listy, jej głos był szeptem, przepełnionym starym bólem, raną, która nigdy się nie zagoiła. Marek skinął głową powoli. Nadal się trzęsąc, pochylił się, podniósł jeden z listów i podał go jej. Ale Zofia jej nie złapała. Jego wzrok pozostał utkwiony w trzymanym przez niego zdjęciu. Obiecał, że wróci, jej głos ucichł. Powiedział, że nigdy mnie nie opuści. Ale czekałam, czekałam. Marek poczuł gulę w gardle. Wiedział, że jego dziadek walczył na wojnie, ale nie wiedział o jego utraconej miłości. Czy Janusz naprawdę ją porzucił? A może wydarzyło się coś innego? Nagle w domu rozległ się jakiś dźwięk, trzy mocne puknięcia w drzwi wejściowe. Zofia gwałtownie odwróciła głowę, a przez jej twarz przemknął cień strachu. Marek poczuł, że jego oddech staje się cięższy. Nie chciał otwierać tych drzwi. Ale coś mu mówiło, że jeśli tego nie zrobi, nigdy nie dowie się prawdy. A potem odezwał się cichy, prawie niesłyszalny głos Zofii. To on.
Marek poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Te trzy puknięcia do drzwi rozbrzmiały w domu niczym znak. Czy to był on? Kto? Twój dziadek? Duch z przeszłości? Przełknął ślinę, nie mogąc oderwać oczu od Zofii. Stała nieruchomo, z szeroko otwartymi oczami wpatrzonymi w drzwi. Jej ciało było sztywne, jakby była rozdarta między nadzieją a strachem. Kto tam? Zapytał Marek, a jego głos zabrzmiał słabiej, niż BY sobie tego życzył. Nastała cisza, która była dusząca. Brak odpowiedzi. Tylko zimny wiatr wyjący na zewnątrz. Gdy zbliżał się do drzwi, nogi czuł, jak stają mu dęba. Każdy krok wydawał się gigantycznym wysiłkiem. Serce waliło mu w piersi. Zofia się nie ruszyła. On tylko wyszeptał. Wrócił po mnie. Marek mocno chwycił klamkę. Część jego chciała uciec, wydostać się z tego domu i nigdy nie oglądać się za siebie. Ale druga część, ta, która pragnęła odpowiedzi, zmusiła go do przekręcenia klucza i otwarcia drzwi. Nocny chłód wdarł się do korytarza. Ale nikogo tam nie było. Przed nim rozciągała się opustoszała ulica, oświetlona jedynie migoczącym światłem latarni ulicznych. Ani śladu żywej duszy. Żadnych śladów stóp na śniegu zgromadzonym na progu drzwi. Jednak gdy spojrzał w dół, zobaczył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Na podłodze leżała koperta, identyczna jak te, w których znajdowały się listy Zofii. Marek zawahał się, zanim podniósł słuchawkę. Jego ręce się trzęsły. Papier wyglądał na stary, pożółkły od upływu czasu. Nazwisko na odwrocie niemal sprawiło, że ze strachu upuścił kopertę. Zofii, z miłością. Janusz. Poczuł ucisk w klatce piersiowej. To było niemożliwe. Twój dziadek nigdy nie wspominał o Zofii. Nigdy nie wspominałem o złamanej obietnicy. Ale oto był list, który nigdy nie dotarł do jej rąk. Marek odwrócił się do środka, ale na moment jego serce stanęło. Pokój był pusty. Zofia zniknęła. Bujany fotel obok kominka wciąż lekko się poruszał, jakby ktoś dopiero wstał. Ale w domu panowała całkowita cisza. Spojrzał jeszcze raz na kopertę i bez wahania ją otworzył. Słowa tam napisane sprawiły, że jego oczy zapłonęły. Moja droga Zofio, przysięgam, że wrócę do ciebie. Kocham cię. Jeśli nie zdążę, wiedz, że moja dusza zawsze znajdzie drogę powrotną do ciebie. Na zawsze twój, Janusz. Papier wypadł mu z rąk. Wtedy Marek zrozumiał, co się stało. Zofia nigdy nie odeszła, bo nigdy nie przestała czekać. Teraz w końcu poznała odpowiedź. Marek pozostał nieruchomy, czując, jak ciężar tego objawienia miażdży mu pierś. Zofia czekała całe życie na list, który nigdy nie dotarł.
Jej miłość do Janusza nigdy nie umarła, a jej dusza pozostała uwięziona w tym domu, czekając na odpowiedź, która nigdy nie nadeszła, aż do teraz. Zimny wiatr wiał przez otwarte drzwi, powodując migotanie świec. Fotel bujany zatrzymał się całkowicie. W pomieszczeniu zapadła niemal święta cisza. Zofii nie było. Marek poczuł, jak po jego twarzy spływa samotna łza. Ukląkł na podłodze, przyciskając list do piersi. Musiała to wiedzieć. Musiałem usłyszeć te słowa, które powinny były paść dziesiątki lat temu. Zofia, on nigdy nie chciał cię porzucić. Wyszeptał Marek, zamykając oczy. Próbował się na tobie odegrać. Zawsze próbowałem. Nagle w pokoju zrobiło się nieoczekiwanie ciepło. Marek poczuł, jak coś lekkiego dotyka jego ramienia, niewidzialnego dotyku, ale pełnego czułości. Dreszcz przebiegł mu po ciele, ale nie był spowodowany strachem. Był pokój. Otworzył oczy i przez ułamek sekundy zobaczył coś, czego nigdy nie zapomni. Zofia tam była. Ale już nie stary, kruchy i cierpiący. Była młoda, promienna, miała na sobie piękną jasnoniebieską sukienkę, a włosy spięte w delikatny kok. A obok niej, trzymając ją za rękę, stał mężczyzna o dobrych oczach, w znoszonym mundurze wojskowym, lecz z uśmiechem pełnym miłości. Janusz. Obaj spojrzeli na siebie przez chwilę. Dwie dusze, które w końcu spotkały się ponownie. Marek mrugnął i wizja zniknęła. Ale on wiedział. Teraz byli razem. Nareszcie razem. Cisza w domu nie była już smutna. To była ulga. Wyzwolenia. Następnego ranka Marek podjął decyzję. Wziął wszystkie listy Zofii i ostatni list Janusza i włożył je do nowej koperty. Poszedł więc na cmentarz miejski i odnalazł grób Zofii. Na prostym nagrobku widniało tylko jego imię i data urodzenia. Zofia Kowalska, życie pełne miłości i nadziei. Marek uklęknął przed grobem i położył kopertę pod kamieniem, aby wiatr jej nie porwał. Teraz twoje czekanie dobiegło końca. Mruknął. Gdy wstał, poczuł, że słońce ogrzewa mu twarz. I przez krótką chwilę miał pewność, że usłyszał delikatny dźwięk kobiecego śmiechu, lekkiego jak wiatr. I wtedy Marek się uśmiechnął.